Rovinj. Kolorowa perła Istrii. Położone na zachodnim wybrzeżu półwyspu Istria miasteczko zachwyca od pierwszego wejrzenia. Wąskie uliczki, pastelowe kamienice i zapach soli w powietrzu to tylko początek uroku tego miejsca. Choć dziś to jedno z najpopularniejszych miejsc na chorwackim wybrzeżu, wciąż zachowuje intymność małego portowego miasta, w którym życie płynie nieco wolniej. Rovinj jest kompaktowe, a główne atrakcje dostępne są pieszo. Parkowanie może być wyzwaniem w sezonie, polecamy więc szukać miejsc w obrębie Starego Miasta. Cena za godzinę to około trzy euro. My, chodząc w miarę sprawnie, zwiedziliśmy wszystko w około cztery godziny. Bądźcie proszę wyrozumiali dla obrazków miasta, które dla Was mamy. Noc wcześniej przeszła tu potężna wichura, która zniszczyła wiele dachów, łodzi i ogródków restauracyjnych. Służby jednak stanęły na wysokości zadania i ekipy sprzątające uwijały się niczym pszczółki w ulu. Naprawdę, szacun. Punktem obowiązkowym jest Stare Miasto. My zaczęliśmy zwiedzanie od strony nabrzeża, patrząc lekko z oddali na piękne, wąskie, kolorowe kamieniczki. Snując się wolno wzdłuż promenady portowej dochodzimy do placu Marszałka Tito. Jest to główny plac, który ma znaczenie kulturalne, artystyczne i turystyczne miasta. Miejsce to otoczone jest barwnymi kamieniczkami, a szczególną uwagę należy zwrócić na wieżę zegarową i łuk Balbiego, który wprowadza nas na dawną wyspę. Pochodząca z dziewiętnastego wieku wieża zegarowa mieściła kiedyś więzienie. Dziś pełni funkcję reprezentacyjną miasta, a jej zegar skrywa w sobie części mechanizmu ze starego osiemnastowiecznego zegara. Symbol lwa pod zegarem jest świadectwem szerokiego wpływu Wenecjan w to miasto. Stojąc tyłem do wieży można zbić przysłowiową piątkę z Keko, posągiem chłopca z fontanny, która jest upamiętnieniem ukończenia prac nad zaopatrzeniem miasta w wodę.
Powoli dochodzimy do łuku Balbiego, okazałej budowli z tysiąc sześćset osiemdziesiątego roku. Miasto przez wieki było otoczone potężnymi murami i bramami i właśnie w tym miejscu, w jednej z bram, powstał łuk. Swoją nazwę przyjął dopiero w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku za sprawą burmistrza miasta, Almoro Balbiego, który zamieścił na budowli herb swojego rodu. Wspomniałem wcześniej o tym, że owy łuk prowadził na wyspę i jest w tym sens. Do tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku miasto było wyspą, a dopiero później zasypano wąską cieśninę, łącząc wyspę z lądem. To wiele tłumaczy, chodząc bardzo, ale to bardzo wąskimi uliczkami wśród kamieniczek sklejonych ze sobą niczym w Tetrisie. Przez wieki nie wyrażano zgody na budowę nowych kamienic, jedynie na rozbudowę i przebudowę już istniejących. Wąskie, wijące się uliczki, które dla nas są magicznym przeżyciem, dla mieszkańców miasta przez wieki na bank były zmorą. To właśnie te uliczki prowadzą w górę ku imponującej katedrze świętej Eufemii, patronki miasta. Sama katedra wzniesiona w osiemnastym wieku przyciągała nie tylko swoją barokową architekturą, ale i widokiem z wieży na Adriatyk oraz pobliskie wyspy. Na szczycie wieży stoi posąg Eufemii, który obraca się zgodnie z kierunkiem wiatru. Jest to jeden z symboli miasta. Jeśli będziecie już zmęczeni wspinaczką i chodzeniem krętymi uliczkami, możecie odpocząć na skalistych plażach, prażąc się w chorwackim słońcu i snując artystyczne marzenia, patrząc hen w horyzont.
No i pięknie, kochani, kończymy tą naszą szaloną przygodę po tym cudownym mieście i było naprawdę wybitnie, było naprawdę prześlicznie i polecamy wam po prostu tutaj przyjechać choćby na kilka godzin, jeżeli będziecie w Puli, albo po prostu jak będziecie podróżowali po Chorwacji. Jest tu naprawdę niebiańsko. Mimo to, że była tutaj konkretna zawierucha wczoraj i sprzątają do tej pory, to tak czy siak spędziliśmy to masę pięknych chwil. I wam tego, też tego życzymy. Wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Kasia i Staś, M W Z M. Buźka!